Jak wiemy, Palion wypuścił zielone, zielone dwa i zielone trzy. W tym odcinku spróbuję zrobić za pomocą A I zielone cztery. Dlatego zostaw lajka i zapraszam do oglądania.
No dobra, więc zaczynamy robić zielone cztery. Tutaj y, już przygotowałem sobie zielone a cappella z pierwszej piosenki. Zobaczcie, jak to brzmi. W sensie to jest sam głos jego bez bitu.
Zielone, zielone, robię sobie zielone, robię sobie.
No i teraz postaramy się z tego zrobić zielone cztery. Pamiętajcie tylko, że ta strona nie jest taka dokładna, nieraz głos się może różnić i ogólnie to jest eksperymentowo. Ale co, zacznijmy, yy, nazwijmy tą piosenkę Zielone cztery. No i teraz zacznijmy od pisania tekstu. Zacznijmy od refrenu. Hmm. Co tu mogę zrobić? No możemy zacząć od zielone, zielone. Nie wiem, kurczę, ja za bardzo nie umiem pisać tekstów, więc to będzie na jedno kolano, ale do, ale, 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 no właśnie, ale, ale. Zielone, zielone to jest zielone cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny. No już mamy coś tam refrenik i c- może coś z B M K jego M cztery, jak B, jak, jak moja B M K M cztery? No bo w sumie, bo to jest cztery, zielone cztery, dobra. Jak moja B M K M cztery. Tak napisałem, bo nie wiem, czy te A I będzie wiedziało, o co chodzi. Kopiujemy to, pyk. Copy wklej. No i dobra, mamy refren. Znaczy podpiszmy to może. Znaczy ja zrobiłem tutaj tak trzy wersy. Fajnie było cztery, ale jak mamy na przykład zielone, zielone, robię sobie zielone, łańc-, y, jak to było? Y, łańcuch na mnie. Dobra, fajnie się bawię z łańcuch na mnie. I trzeci wers to jest co to jest, co to jest. Dobra, poprawcie mnie w komentarzach, <laughs> że nie znam wersów Paliona. No zapomniałem, zapomniałem. Y, bo to jest zielone, wiadomo. Trzeba coś o pieniądzach, coś o bogactwie. Pieniądze leżą na podłodze. No i teraz rym do słowa podłodze. Żeby to szybciej poszło, to po prostu użyczę stronki jakieś, na przykład tej. Będziemy szukać rymu. A no tak, dobra, teraz mi się przypomniało bez stronki. Pieniądze, podłodze, pieniądze, ale tutaj już mamy. Kurde, dobra, to jest na jedno kopyto, A I to jakoś zrobi. Dobra, pieniądze leżą na podłodze. Podłodze, pieniądze. Kurczę, dobra, nie wiem, czy się rymuje. Tak teraz wywnioskowałem z tego, ale dobra, to jest po prostu zielone cztery. No, chyba pa-, chyba Palion z tego nie będzie brał <laughs> tekstu do kol-, do swojego kolejnego hitu. Nagrywam Minecrafta. I taka jest prawda. Od kiedy, od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Albo nie jestem w bagnie, ale to się nie, nie będzie rymować. Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda, od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Dobra, niech będzie. <laughs> Ile jest tam wersów, bo to ogólnie jest z tego. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem wersów jest, więc my też zrobimy osiem. Mam gruby port... portfel. O, mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogę sza... że drogie szaty się odzieje. Zielona jest trawa. Zielona jest... No dobra, zielona jest trawa, zielona... Co, <laughs> co jest jeszcze zielonego? No, czemu mi wypadło z pamięci? A i pamiętajcie, że za niedługo będzie kamerka, więc subskrybujcie i czekajcie. Zobaczycie, zobaczycie, jak to będzie, fajnie. <laughs> A i możecie napisać w komentarzach, czy podoba się wam odcinek i czy zrobić na przykład z kimś innym, albo coś na podobę. Piszcie w komentarzach propozycje. Dobra, zielona jest trawa, zielona jest kasa. O, zielona jest trawa, zielona jest kasa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. E, Tutaj walniemy znowu refrenik i myślę, że możemy zobaczyć, jak to wyjdzie. Dobra, teraz tutaj wpisujemy styl muzyki. Niech to będzie trap. Y, Tutaj mamy propozycję, więc użyjemy, nie wiem, bass, nie wiem, house. Bo to będzie trochę taki masny ben chyba z tego co kojarzę, z tego co tworzyłem. A jeszcze się nie stworzyło, bo widzicie tutaj, że nie ma czasu, ale, bo to będzie się tworzyć, ale już nie mogę się doczekać, więc odpalamy pierwszą piosenkę. Zobaczymy w ogóle, czy to wyszło, ten głos i tak dalej. Dobra, klikamy.
Cztery. Zielone, zielone, robię sobie zielone, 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 robię sobie zielone cztery, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Yeah. Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda. Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drugie szaty się odzieje. Zielona jest trawa, zielona jest kasa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. Hej, po, u, ko. Zielone, robię Sobie zielone cztery, zielone, zielone, robię sobie zielone, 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 robię sobie zielone cztery, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Poda, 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 Moja B M K M cztery. Zielone, zielone, robię sobie zielone cztery, zielone, zielone, robię sobie zielone, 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 robię sobie zielone cztery, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, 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 zielone to jest zielone cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
Szkoda, że nie możecie zobaczyć mojej kamerki, jak sobie wajbuję do tej piosenki, bo nawet fajnie wyszło.
Jak moja B M K M cztery. Yeah. Zielące leżą na podłodze.
Ło!
Zielone to tylko pieniądze.
Co jest?
Grywam Minecrafta i taka jest prawda. Od kiedy jestem nie dotykam bagna.
Neon wszedł na beat.
Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje.
Yeah.
Zielona jest trawa, zielona jest kasa.
Tak jest.
Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa, asa, asa.
Wu.
Zielone, zielone, robię sobie zielone cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
Zielone cztery.
Jak moja
Dobra, teraz zaczynamy coś drugie wykreowanego. Kurczę, jak, jak sami słyszycie, to mm, będzie się bagować nieraz yy, z prawdziwymi głosami, z prawdziwym tekstem. Ale szczerze wyszło nawet spoko. Dobra, więc co? Kolejny, słuchajcie tego.
Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, W, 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 B, E, E, zielone to to jest zielone cztery.
Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda. Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje. Zielona jest trawa, zielona jest kasa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. Zielone jest od nieba, ja je chcę. Miliony złotych S K, ja czekam już i E, E, jak moja B M K M cztery.
No, teraz słyszycie, że...
Zielone, no, U, E, E. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K cztery.
Mi się wydaje, że pierwsza była lepsza, ale teraz zrobimy coś innego. Weźmy sobie trap, yy, dajmy sobie drill, niech będzie hard, aggressive. I nie wiem, no i dobra, myślę, że tyle wystarczy. Co, tworzymy nutę, zobaczymy. Dobra, wiadomo, wiadomo będzie, że będą się bagować teksty, będzie na przykład robię sobie zielone i nagle z M cztery. Ogólnie to się nieraz nie słucha i na przykład se, jak sobie ubzdura, że chce refren mieć na wersie, no to se zrobi na wersie, no proste. Więc co, klikamy i sprawdzamy.
Cztery, zielone, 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 robię sobie.
Co to jest, co to jest, yeah.
No dobra, teraz czekamy na drop albo koniec piosenki.
Zielone, zielone, to jest sobie zielone, B cztery, zielone, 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 to jest sobie zielone, obie zielone są dla mnie.
<laughs> Jone, jone, jone.
Co to jest, co to jest, yeah. Zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K, M M K M cztery, jak moja B M K M cztery. Yeah.
Dobra, mi się, znaczy szczerze, chyba pierwsza piosenka była najlepsza, najfajniej, najfajniejsza. Zobaczymy tą czwartą, która została wygenerowana.
Cztery, zielone, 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 już nie patrzę na ceny, bo to jest moja B M K M cztery, zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery, to jest zielone, moja B
Dobra, szczerze taka średniawa wyszła. Yy, teraz mam pomysł. Były trapy, drille, house'y, deep house'y. To teraz zobaczcie, co wymyśliłem. Zacznijmy od tego. Pyk, patrzcie. Czy to będzie to? Tak jest! To będzie disco polo. Yy, dobra. Weźmy tak. Hard zostawmy. Niech to będzie mocne disco polo. Niech to będzie emocjonujące. No i myślę, że tyle starczy, więc tworzymy kolejne, kolejne hity. Kolejne hity, które będą leciały na Polo T V. Dobra, teraz czekamy, aż się stworzy. Sprawdźmy zielone cztery disco polo.
M cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M, M cztery, zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M M cztery. Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze.
Co to? To jest disco polo?
Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda. Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje. Zielona jest trawa, zielona jest kasa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K L M cztery. O, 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 o.
Wow.
Zielone, zielone, robię sobie zielone. Bawię się łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone. Bawię się łańcuch na mnie.
What? Co to jest? A dobra, to był drop, ale to jest disco polo? A I się pomyliło.
Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest M cztery. Zielone.
No dobra, teraz sprawdźmy wersję drugą, może przez to, że dałem hard. A może tak, może przez to, że dałem hard. No dobra, nic teraz z tym nie zrobię, bo to mam dwadzieścia punktów. Znaczy możemy jeszcze raz y, y, bez tego z- zrobić. A dobra, kliknijmy tworzenie, y, niech się tam tworzy, a my posłuchajmy drugą wersję.
Cztery, to cztery. Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda.
<laughs> To, to niezłe disco polo, no.
Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna.
Co to jest?
Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje. Zielona jest trawa, zielona jest kasa. Patrz na moje ruchy, jak wyciągnione cztery. Yeah, ja B M K M cztery.
Dobra, to nawet nie brzmi jak disco polo, no nie wiem, dobra, mam nadzieję, że teraz się stworzyło. Dobra, klikamy.
Cztery, zielone, zielone. Już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, robię sobie zielone. Bawię się, łańcuch na mnie. Co to jest, co to jest? Pieniądze leżą na podłodze. Jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda.
<laughs> Dobra, teraz wszyscy...
Od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje.
Dobra.
Zielona jest trawa, zielona jest kasa.
Wiecie, co mi się udaje?
Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa.
Że może to nie czyta disco polo, tylko sa- trzeba wpisać same disco.
E, zielone, te co z nieba ja je chcę. Milion był
Bo, te... <laughs> Bo teraz słyszycie, że to bez bitu poleciało. No co to jest? Co to jest? Co to jest? Dokładnie jak w piosence, no. A tutaj?
zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, robię sobie zielone, powie się łańcuch na mnie, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
O dobra, tu jest beat chociaż.
O, zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
No dobra, nie wiem, czy to jest disco polo, czy nie, no.
Pieniądze leżą na podłodze.
Dobra, tak szczerze to też może być spowodowane tym, jak on nawija. Mo- może jakby nie było głosu, no to by zrobiło. Ale to by nie miało głosu Paliona. Znaczy, nieraz i tak nie ma głosu Paliona, no ale... Dobra, dajmy mu szansę. Ostatni raz tworzymy muzykę, ponieważ mamy tutaj dziesięć punktów, co znaczy, że tylko dwie piosenki nam stworzy. Dobra, więc co? Mam pomysł. Może przerzućmy się na rock, metal. Yy, co, co tu mamy? Yy, jakieś... Dobra, powerful. Nie wiem, co to jest. Jakaś mocna muzyka. Yy, z propozycji. Poklikamy sobie propozycję, zobaczymy, co nam da. Yy, dobra, gitarkę se dajmy. Nie wiem, bas.
Heavy metal niech będzie, to może będzie się wydzierał, że zielone. Yy, O, dajmy sobie pianinko. Stwórzmy jakieś, nie wiem co, do tańczenia, nie, bo to będzie <laughs> zepsuje się. Dobra, zobaczmy, twórzmy i czekajmy na finał. No i dobra, i teraz pamiętajcie, żebyście zostawili subskrypcję, proszę was o to. I dlatego teraz puszczam pioseneczkę. A i zostawcie lajka, bo prawdopodobnie będę miał ucięte zasięgi, yy, bo wkradną się prawa autorskie. Znaczy nie wiem, czy to jest ucinanie zasięgi, czy nie. Na pewno nie będę mógł zarabiać, ale ciekawostka i, i, i tak nie zarabiam, więc, yy, więc mogą być prawa autorskie, ale fajnie, no fajnie by było, jakby więcej osób to widziało, mój kanał i tak dalej. Nie wiem. Dobra, mniejsza. Zaczynamy. Minutę trwa, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyszło.
Cztery, zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, robię sobie zielone, powieszę łańcuch na mnie, bo to to jest, co to jest? Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda, zielona jest kasa. M K M cztery, zielone jak mo...
Ej, no czemu przestało robić bity? No, co jest nie tak z tym programem? Czemu chcesz mi zepsuć <laughs> odcinek? No nie. Dobra, nie wiem, zobaczmy to.
Cztery, jest zielone cztery, zielone, zielone, robię sobie zielone, już nie patrzę na ceny jak moja B M K M cztery.
O, tu już jest beat. Znaczy muzyka, instrumental.
Zielone, zielone, to jest sobie zielone, cztery, robię zielone, cztery, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny jak moja B M K M K M cztery. Pieniądze leżą na podłodze, jak zielone to tylko pieniądze. Nagrywam Minecrafta i taka jest prawda. Kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. Mam gruby portfel i mam nadzieję, że drogie szaty się odzieje. Mm, zielona jest trawa, zielona jest kasa.
O.
Patrz na moje ruchy, jak wyciągam asa. Zielone, zielone, to jest zielone cztery, zielone, zielone, eee, zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, Jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Zielone, zielone cztery, zielone, zielone, już, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest zielone cztery. Mm, mm, Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery. Zielone, zielone, to jest sobie zielone cztery, to nie zielone cztery.
Baguje się tekst jak zawsze.
Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M, moja B M, moja M K M cztery.
Wow!
Zielone, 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 to jest zielone cztery.
Jaka emocjonująca piosenka.
Zielone, zielone, już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
No i co? Koniec już tworzenia piosenek. Myślę, że wam się taki odcinek spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcję. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie kolejną część. Możecie pisać propozycje z kim, jakie, co mam przerobić, co i tak dalej. Nie wiem, zobaczymy, co z tego będzie. Yy, zastanawiam się, czy nie wypuścić tej piosenki.
Cztery, zielone, robię sobie zielone cztery.
Żebyście sobie posłuchali.
Już nie patrzę na ceny, jak moja B M K M cztery.
Yy, z teledyskiem, nie wiem, w sensie z teledyskiem stworzony przeze mnie.